Nie dedłem.
O kur... O, i już jestem. Bo się grę skończyło.
Nie dedłem.
Jeż metalowy chrupiący jest trochę przerażający robot. Dla bezpieczny. Ze względu bezpieczeństwa proszę nie wkładać żadnych kończyn do wnętrza animatronika. Jeż.
Tak, dowiedzieliśmy się o tym już dokładnie grając we FNAFa.
Prawdopodobnie mógłby zamienić mnie w zębatki, tak? Nie, w zrębki. Za szybko przeczytałem.
Dobra, i dokładnie też możecie powiedzieć, czy, chci czy chcielibyście, bo w tej chwili na kanale jest FNAF jeden, jeśli chcecie, mogę ograć FNAFa dwa.
O! Ale co, F NAF Doom jedynka czy F NAF Co-op jedynka i dwójka?
Nie, no, normalne FNAFy, nie, nie na Robloxie.
A. I see how you working. How do you working here?
Okej, ta muzyka jest za głośna, jestem na sto procent pewien, że muszę krzyczeć, żeby mnie było słychać.
Wiem! Ta muzyka jest wciąż głośna, już nie mówiąc za brzydko.
Po prostu nie będę się odzywał na ten moment.
A... B, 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 B. Ale oni tą mapę całkiem zmienili. Bo takiej mapy nie było.
Na sto procent się nie będzie słychać, na odcinku nie będzie pewnie nawet nic zrozumieć z tego, co mówię.
Zresztą ten... Zresztą pewnie e, ten, jak to się nazywa, e, znaczy stara mapa była fajna, ale ci, którzy grali jeszcze jak była stara mapa z tych czajników, to, to ci ludzie pamiętają, jak wyglądała stara mapa.
Człowieku, ja ciebie nawet nie słyszę.
Głośno! Ja głośno muszę mówić. B, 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 jo. Bajo, jajo, bajo, jajo. Kurde.
Czajniki vibe!
Wbiłem! Dobra. czterdzieści H P chcę mieć równo. Dajcie. No.
Dobra, jest. Okej, i z powrotem będzie cokolwiek słychać.
Kurde. <laughs> Co to jest za muzyka? What the hell? Doko. Yeah. Może co to za muzyka? Poczekaj. I czy zaznaczy ostatniego, czy wyłączy? I? Nie. A zaznaczy.
Ja zaznaczyłem pierwszy.
O!
Nie mam pojęcia, na co to jest.
Tutaj to jest po prostu sklep, gdzie możesz sobie niektóre rzeczy kupić za coiny zdobyte.
Aha.
Kocham. O! Mam maskę gazową. Załóż. Kup se maskę gazową. Dobra, fajna jest.
Kupiłem.
Maska gazowa czterysta razy. Protected from any harmful ga gases. Gases. Kuta dawno temu przez kowala zrobiona jest bardzo ostra.
Dobrze, kochany.
Co to? Bana... Ostrze bananowe.
Bardzo ostre.
Hmm. Przez kowala robione. O! Blocksmart za nami był.
Marszu przycisk. Dobra.
Tak. Masz coś ważnego do powiedzenia.
Okej, czyli tu są jeszcze efekty. To jest bardziej rozbudowana gra niż myślałem.
Tak, to ważna ten No, widzisz?
Nie, to, to było... Weź go wodą. Wodą na odcinek. <laughs> Jakby.
Wodą. Znowu typ użytkownika instrukcja C. Miłego dnia. A coś tobie życzę nie miłego dnia, robocie głupi. O Boże. O! No nie, no kurde.
Ja nawet nie doskoczyłem.
Kurde. Kurde. Tu, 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 tu. Kurde. Jak coś, to te pola potem się znikają.
Musi być prawo. Nie.
Lewo. I prosto. Tak, prosto. Dalej lewo. Cyk, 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 cyk.
Nie!
No nie, nie prosto. Poczekaj na mnie przy tym robociku. On nam pokaże całą drogę. Jak powinniśmy iść. Jak chcesz, to go aktywuj, ale ja nie mam za niego nawet odznaki.
Okej, jest.
I aktywuj. Dostałeś oznakę?
I wracamy się.
Dostałeś oznakę?
Nie.
Jaka była prawdziwa droga? Tu, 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 tu. Bo na pewno byśmy tędy szli, no. Aha, i to cała trasa była, serio.
Dobra.
Co to jest? Ojej.
Ojej, co to jest? O, dostałem beta test.
Ty w Czarnobylu jesteś.
<laughs>
Jak nie wiesz, co to jest. Jak coś, to jesteś czymś w prototypie. Ty, co jest? Co ten robi eksperyment jeden zero zero sześć Spotify Playtime?
Gdzie, gdzie to widzisz?
U, prototyp. Pisze. Hm.
<clears throat>
Tylko taki bardziej uwu. Taki słodszy. O Boże, to jest jak Fall Guysy. Nie daj spa- się, yy, nie daj. Kongres nie spadnie na sam dół.
E, od rogu zaczynam. Czy podłoga jest niestabilna?
Spleef!
Nic, kurwo. Nie do mnie! Gnojku. Kurde. Gnojku. Kurde. Strzelaj.
Gramy w spleef. Gramy w spleef.
Real? Why is it so real, bro? Why are you getting so real, bro? Why are you... Why are you running? O kurde. Dobra, wypijam se shake'a z McDonalda. E, ja jestem w ogóle szybszy. Okej, a więc tutaj to nie działa, dobrze wiedzieć. Cyk.
Ja do tej pory tam z góry nie spadłem.
No, przez siebie to ja spadł na sam dół. Kurwa! Spadłem na sam dół.
O!
A, to wytrzyma.
Ja do tej pory byłem na samej górze.
Hmm? Będziesz następny.
I szczerze, nie mam pojęcia i jeśli wytrzymamy jeszcze chwilę, to będą trzy części. Jakby, człowieku, to mi się podoba, ty mi po prostu robisz content. <laughs>
I te wypowiedziane przez ciebie słowa będą jakoś pod koniec drugiej części, zakładam.
No, albo na początku trzeciej.
No. Kapibara!
Uwaga na rumby.
<laughs> Roomba killer. Łop, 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 łop. Lewo, prawo, nikt nie jedzie, Andrew prawo, dzięki.
O!
Bulldozer. Speedrunuję to.
Symulator dziecka idącego do szkoły.
<laughs> Nieprawda. Ten rok przejechał przede mną. Tu. E, Roomba, Roomba mnie goni, pomocy, Roomba mnie goni, pomocy, Roomba mnie goni, pomocy, Roomba mnie goni. Roomba mnie goni, pomocy. Halo, pomocy, Roomba mnie goni. Roomba! Zła Roomba, w domu zostań. Calm down, piesku.
No nie!
Calm down, spokojnie. Piesku, calm down, spokojnie. Już, odpuściła, odpuściła, dobrze. Jezus, taka nerwowa. Co ja jestem tylko zapomniałem jej dać jedzonko prosto.
Dostałem kolejny raz.
Patrz, speedrunujesz.
Ja chcę pójść do domu.
Dawaj, idziesz po prostu prosto challenge. Nie patrzysz lewo, prawo. Idziesz po prostu prosto. Dwie, trzy rumby za tobą.
No nie!
Hmm? Co ty gadasz, że przy końcu byłeś?
No.
Hmm?
Mam dwadzieścia H P.
Baba. Baba, baba, baba.
Rumby mnie zabiły.
<laughs> Ankle Biter.
Przeżyłem dosłownie sześć poziomów tylko po to, żeby umrzeć od rumby.
I niezwykłej rumby, bo to była rumba killer.
To nie jest ważne, czy to jest rumba killer, czy jaka inna rumba, to jest rumba.
Survive rumba. Rumble! Rumble z Doorsów, co jest? On powiedział ten Rumble Mumble.
Gdzie ty go widzisz?
Don't you start with me. Podrywasz mi manekina? Wywalaj.
Roboty i woda się nie mieszają.
A psi. O nie! Nie! Co to? Nie! Błagam, tylko nie to gówno. Ja tu zdechnę. Ja nie... Raz mi się to Fenderby udało przejść.
Ja, ja najpewniej też, ale...
Raz mi się to udało przejść, ale zginąłem na końcu. Tu, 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 tu. Dobra, ledwo co, ale wyskoczyłem. O pierdolę, już najgorsze te rumbry. Całe. No kurde, kliknąłem. Nie, to G G. Ja mogę wskoczyć już w ogień. Ja się mogę... Ja się poddać mogę.
Nie, nie doskoczyłem.
Pi. I się spaliłem.
Nie, to już jest ogień.
Ja bym tego nie przeszedł. Umarłeś, lol.
Przeż- przeżyłem jeden pokój.
Otóż dzisiaj także, drodzy widzowie Retura, pomogliśmy Bedundersmanowi, czyli Huge Petowi, który z nami był, lecz niestety musiał kończyć. Ukończyć pomogliśmy mu hotel.
A no, jeszcze to. Wiesz w ogóle, ile już nagrywamy praktycznie?
Elo. Nie wiem.
pięćdziesiąt minut.
Lecz niestety moja trwoga i pomoc koleżeńska e, były na tyle dobre, że gdy zginąłem od ambusza, wydałem te, poświęciłem te trzydzieści bobusów, żeby pomóc przejść Maciusiowi, czyli Huge Petowi tego e, hotel.
Ile bobuksów?
Non-revive w Doorsach trzydzieści kosztuje, kosztował i chyba.
Ja usłyszałem tysiąc trzydzieści, ja mówię takie, że co?
What? Idziesz za mną? Chyba tak.
Idę.
Retur kropka P L just earned full house za posiadanie całej windy N P C-tu.
Czy to jest koniec świątyni?
Głupio mi. E, lepiej uciekaj. Podrać się mnie. Spsikaj się tym i uciekaj. Uciekaj. Uciekaj! Ostrzegałem. Nie mów, że nie ostrzegałem. Uuu.
A co, co nas goni?
Dotknij. Co?
Co nas goni?
E, wielka i smutna czerwona buźka. Ponieważ nie wygrała rundy w Rivalsach. I to, i to jest moja buźka ten raz. Znaczy bardziej była buźka, jak nie daliśmy nawet jednego punktu zdobyć ten raz. Ale tym razem kurwa mi się udało z wami wygrać. Ale ten łuk jest zajebisty, kurde.
Jak chcesz, to można jeszcze innego dnia z tego też nagrać odcinek. Tak jakby...
Ponieważ, dobra, ale a to ja nie każę ci nagrywać, ja się nie daję propozycji nagrywania z tego odcinku. A ja tylko mówię, że ja takie big shot na Big Cross Roadsach na jeden v jeden v jeden z tobą i Maciusiem wygraliśmy.
Nie, jestem martwy. <clears throat>
To ja kurde się nie spodziewałem, że ja taki dobry będę, jak będę grał łukiem. O, a ja sobie w rogu stanę.
Eee, gdzie to jest?
A ty zginąłeś?
O, ty jesteś tu już. Przełączona winda.
Hmm. Biedny Retur przez to, że w to nigdy nie grał, to nie wie, jakie to są piętra. O dziwo, ja jeszcze pamiętam, jak chyba z jakiejś...
Bo Boże, żeś widział, że pod tym światłem jestem cały czarny i to dosłownie wygląda takie... What you have said to me? I'm mad.
Ale co, na filmiku?
No bo światło tu się dziwnie odbija i mam całą głowę czarną.
O Boże, ja jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. O Boże, tylko nie to.
To będzie trzeba zobaczyć trzecią część.
Hmm.
Heyo, I'm the owner of this silly emporium, Gregoriah, and I would like to welcome you.
Kurwa. W ogóle powinienem już kończyć. Także raczej to będzie ostatnia rundka.
This building has been here for over four hundred years without any silly accidents or happenings, and I hope that your visit to here will be
I raczej skończę już nagrywanie, bo ja już muszę kończyć. Chyba że jeszcze jakoś sam spróbujesz dociągnąć.
Nie, szczerze mamy tyle odcinka, że na trzy części na spokojnie wystarczy.
absolutely... <laughs> Oh no, I've accidentally summoned the flood.
No, dobrze.
Get to high ground!
O, przy, przecież powódź.
No.
Hmm. To trzeba mieć talent, żeby przez przypadek przywołać powódź.
To jest.
Kejsoch, wzywamy cię.
<laughs> Kiedy wzywamy cię, wyzywamy cię na pojedynek pozytywności. Coś.
Nie, ja jestem w tych kulkach.
No.
Pomocy, umieram od powodzi. I udadłem.
I to uśmiechniętych. Dobra.
Nazywam to epickim pechem.
Ej, co? Otwórz to! A tędy muszę. Um, um, zdechłem, no kurwa! Blisko było.
E, jest albo jedna kulka, która źle się...
No ale
Źle się jakby zrobiła.
dobra, słuchaj, widzowie i Retur. Ja już niestety muszę kończyć.
Nie, po, sekundę daj.
Muszę jeszcze się spakować.
No, dobra?
To.
Ustaw się. Tylko tak wiesz, pod światło, żebym ja miał.
A gdzie? Tylko wezmę sobie różę. E, różę. Okej, mam.
I to jest koniec trzech części Regrevatora. Trochę to trwało, razem nagrywaliśmy to prawie godzinę. Ale jak na razie to do zobaczenia. Siema.